Halo?
Halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słucham?
Bartosz z Gniezna.
Skąd?
Bartosz z Gniezna dzwoni.
Gniezno.
A, z Gniezna, tak?
No, jestem z Gniezna i nikt mnie nie zna.
Z Gniezna. Adam. Wyrucham i spadam.
Jestem z Gniezna, nikt mnie nie zna. Słyszy pan?
Słyszę.
No. Czerwośnik jest czy inny?
Je, czerwony.
Czerwony. A umyłeś uszy, Krzychu?
Cicho, cicho.
Czy, czy uszy umyłeś, Krzychu?
Czy mleko piję?
Nie, czy uszy umyłeś?
A czy uszy umyłem, tak?
No.
Umyłem.
Dobra, a, a, co, a co sądzisz, Krzychu, o cenie masła?
Nie patrz na mnie, ty weź słuchaj to, albo kończymy to, bo ty kurwa głuchy jesteś, jak pień.
No, głuchy. Powtórz jeszcze raz.
Czy, czy cenę masła pan widział?
To na masło?
No, dziesięć złotych za kostkę masła.
Ja mam zapłacić?
Tak.
<laughs>
<laughs>
Ja mam zapłacić tobie za masło?
Jacek, weź mu tam ręcznik z jednej strony włóż, a z drugiej, kurwa, przeciągnij.
No chyba tak zro... jutro, jutro coś z tym zrobię, bo tak nie może być.
No, co, co to jest? <laughs>
Kupię jakieś kurwa, nie wiem, coś tam kupię.
No. A co jadłeś na obiad, Krzychu, dzisiaj?
Dziękuję bardzo.
<laughs>
<laughs> Dobra.
Dowiedziałeś się? <laughs>
Dobra, pozdrawiam, pozdrawiam z Gniezna.
Trzymaj się,
Siemanko.
Trzymaj się.
pozdrawiamy, cześć.